Kolejną metodą edycyjną barw w obrazie, jaką omówimy, będzie zastosowanie polecenia zakres koloru, a następnie dopasuj kolor. Pierwszy z nich pozwala generować zaznaczenia oparte na kolorach w obrazie, a następnie szybką zmianę ich tolerancji. Drugie pozwala na mieszanie zabarwień dwóch obrazów. W naszym przykładzie posłużymy się zmianą takiego zabarwienia na zaznaczonym fragmencie za pomocą polecenia dopasuj kolor, omawiając w trakcie okna dialogowe wskazanych poleceń. Otwieramy zdjęcie i wybieramy z menu Zaznacz zakres koloru. W wyświetlonym oknie dialogowym dokonamy wyboru zaznaczenia barwy niebieskiej. Zaznaczenie odbywa się na całym obrazie niezależnie od tego, gdzie znajduje się wybrana barwa. Zanim dokonamy zaznaczenia, omówię opcje dostępne w oknie dialogowym Zakres koloru. Pierwsza z dostępnych opcji Zaznacz pozwala na wybór jednego z podstawowych kolorów do zaznaczenia znajdujących się na liście rozwijanego menu. Ostatni z parametrów o nazwie poza przestrzenią kolorów dokonuje zaznaczenia wszystkich kolorów obrazu z trybem RGB i Lab, pozwalając tym samym na edycję barw z przestrzeni kolorów CMYK. W naszym przykładzie posłużymy się opcją pierwszą próbkowane kolory. Opcja tolerancja pozwala nam na określenie zakresu kolorów przeznaczonych do zaznaczenia na podstawie wskazanego koloru z rozwijanego menu Zaznacz lub narzędziem kroplomierz. Ikony kroplomierza ze znakiem plus oraz minus pozwalają na dodawanie kolejnych barw do już wskazanych lub ich odejmowanie. Opcja odwrotność pozwala na odwracanie zaznaczenia. Dwie dostępne opcje, zaznaczenie i obraz, pozwalają na podgląd sposobu wyświetlania obrazu w oknie podglądu. Opcja dostępna na dole okna dialogowego podgląd zaznaczenia umożliwia nam na wybór sposobu obserwacji zaznaczenia dokonanego na obrazie poprzez rozwijane menu. W moim przykładzie dokonam zaznaczenia barwy niebieskiej. Za pomocą ikony kroplomierza wskazuję tą barwę z górnej części obrazu.
Aby zobrazować wybrane zaznaczenie z rozwijanej listy podgląd zaznaczenia, wybieram szybka maska. Za pomocą parametru tolerancja zmniejszam zakres koloru przeznaczony do zaznaczenia, ustalając jego wartość około 130. Akceptuję ustawienia, klikając OK. Jak można zauważyć, takim sposobem dokonaliśmy zaznaczenia wybranej barwy na całym obrazie, ustalając również dla niej zakres kolorów do zaznaczenia za pomocą parametru tolerancja. Teraz tak zaznaczoną barwę obrazu możemy poddać dowolnej edycji, wybierając przykładowo z menu Obrazek, Dopasuj, Barwa nasycenie. W wyświetlonym oknie dialogowym mamy możliwość dokonania zmian tylko na wskazanych zakresach koloru. W naszym przykładzie omówimy kolejny krok edycji barw w obrazie i będzie to polecenie Dopasuj kolor. Zamykamy okno dialogowe Barwa nasycenie, nie dokonując żadnych zmian. Aby dokonać edycji barw za pomocą polecenia Dopasuj kolor, które doszło w ósmej wersji Photoshopa, musimy mieć otwarte w oknie roboczym co najmniej dwa obrazy i wszystkie z trybem koloru RGB. Otwieramy drugi obraz, wybierając menu Plik, Otwórz i umieszczamy go pod naszym obrazem bazowym. Następnie wybieramy z menu Obrazek, Dopasuj, Dopasuj kolor. Na początek omówię dostępne opcje w oknie dialogowym Dopasuj kolor. Pierwsza opcja, cel, informuje nas o aktywnym obrazie, jaki był przed użyciem polecenia Dopasuj kolor. Zaznaczając opcję Ignoruj zaznaczenie, jeśli stosowane jest dopasowanie, pozwala na zastosowanie zmian na całym obrazie. Ponieważ w naszym przykładzie zmian dokonujemy tylko na zaznaczonym obszarze, pozostawiamy tę opcję niezaznaczoną. Parametry dostępne w grupie opcje obrazka wpływają bezpośrednio na nasycenie i jasność barw. Parametr luminacja zwiększa i zmniejsza jasność edytowanych barw w obrazie. Parametr intensywność koloru wpływa na nasycenie tych barw, natomiast parametr zanik pozwala na ustalenie ilości pobieranych barw z obrazu drugiego. W moim przykładzie jest ono o przebarwieniu czerwonym.
Opcja Neutralizuj redukuje przebarwienia w wskazanym fragmencie obrazu. W moim przykładzie pozostawiam ją niezaznaczoną. Grupa statystyki obrazka umożliwia nam na wskazanie drugiego obrazu do mieszania barw. W opcji Źródło wybieramy drugi obraz, jaki mamy aktywny w oknie roboczym. Jak można zauważyć, dokonaliśmy mieszania barw drugiego obrazu zaznaczonymi barwami na naszym pliku bazowym. Tyle obrazów, ile będzie otwartych w oknie roboczym, będziemy mieli w rozwijanym menu Źródło. Barwy każdego z nich możemy dowolnie mieszać z plikiem bazowym. W moim przykładzie mam otwarty tylko jeden obraz i nasz plik bazowy. Jeżeli w obrazie źródłowym, w moim przypadku o przebarwieniu czerwonym, będziemy mieli zaznaczony fragment barw do mieszania, będziemy mieli również aktywną opcję Użyj zaznaczenia w pliku źródłowym do obliczania kolorów. Będziemy mogli z niej skorzystać, mieszając barwy tylko z tymi zaznaczonymi w pliku źródłowym. W moim przykładzie takiego zaznaczenia nie dokonywałem, przez co Photoshop miesza barwy z całej powierzchni pliku źródłowego z zaznaczonymi w pliku bazowym. Zaznaczona opcja Użyj zaznaczenia w pliku docelowym do obliczania kolorów sprawia, że zmian dokonujemy w zaznaczonym fragmencie barw pliku docelowego, czyli bazowego. Jeżeli nasz plik bazowy będzie zawierał więcej jak jedną warstwę, będziemy mieli możliwość dokonywania mieszania na dowolnie wybranej w rozwijanym menu warstwa. W moim przykładzie obraz bazowy składa się tylko z warstwy tła. Dostępne opcje na samym dole pozwalają na zapisywanie i wczytywanie ustalonych wartości mieszania barw, które możemy wykorzystać na innym pliku bazowym bez otwierania pliku źródłowego. Tak wygląda ogólny opis okna dialogowego Dopasuj kolor. W moim przykładzie na koniec dokonam własnych ustawień grupy opcje obrazka. Wartość luminacja ustalam na 40, intensywność koloru 110, zanik 5. Akceptuję ustawienia, klikając OK. Pozbywam się zaznaczenia z obrazu, wybierając z menu Zaznacz, Usuń zaznaczenie.
Takimi zastosowaniami dokonaliśmy zaznaczenia wybranych barw na obrazie, a następnie wymieszaliśmy je z innym plikiem źródłowym. Zastosowania takie pozwalają na profesjonalne podejście do edycji barw w obrazie, dając nad nim dużą kontrolę. Jeżeli mimo to zajdzie potrzeba korekty, zawsze możemy wybrać narzędzie pędzel historii i balansując parametrami dostępnymi na pasku opcji, możemy przywrócić stan obrazu oryginalnego.